Dzisiaj obejmuję, objąłem urząd w dniu wczorajszym. To jest powołanie przez pana premiera, które odebrałem z rąk pana wiceministra Tomasza Szymańskiego. Wiem również, że w dniu wczorajszym zostali odwołani dwóch wicewojewodów, pan wojewoda Sadowski i pan wojewoda Opaczewski. Myślę, że w ciągu dwóch dni nastąpi powołanie dwóch wicewojewodów z ramienia ówczesnego, obecnego rządu. Zależy mi bardzo na dobrej współpracy z samorządem województwa i z każdym samorządem z naszego województwa, bardzo dobrej współpracy z rządem. Wydaje mi się, że rola wojewody to przede wszystkim współpraca również z jednostkami zespolonymi, które są w ramach administracji rządowej i przysługują kompetencjom wojewody. W związku z tym ta współpraca będzie, myślę, że dobra. Obecność pani wicemarszałkini świadczy o tym, że musi być bardzo dobra. Liczę na to również, że zostanę zaproszony na sejmik województwa i będę tam też również mógł interesować się sprawami rozwoju regionu Warmii i Mazur. Wszystkie inwestycje, które zostały rozpoczęte, będą realizowane, te w ramach Nowego Ładu i myślę, że będę też świadkiem, będę miał udział na pewno w tym, żeby bardzo dobrze wdrażać Krajowy Program Plan Odbudowy. Liczę na to, że również będą postawione mi tego typu zadania i będziemy próbowali, żeby to sprawnie przebiegało. Mamy na to tylko trzy lata.
Cieszę się, że na Warmii i Mazurach wojewodą zostaje pan Radosław Król, człowiek wywodzący się z samorządu, ale również człowiek dialogu i otwartości. To jest dzisiaj bardzo ważne po to między innymi, aby sklejać nasze społeczeństwo, budować nić porozumienia z samorządowcami, przedsiębiorcami, po to, aby województwo warmińsko-mazurskie jak najlepiej wykorzystywało swoje szanse rozwojowe.